Cześć, ja nazywam się Maxplaier i witam was w kolejnym odcinku Shadow Warrior. Dobra, idziemy. Czekajcie, gdzie ja skończyłem? Aha, wyszedłem tutaj. Czyli gdzie? Aha, stąd przyszedłem, tak? Czekajcie. A, tak, już pamiętam. Okej, tutaj idę w dobrą stronę. Co my tu mamy? Punkty karmy, nie wiem, czemu dostałem. O, jest skrzyneczka. O je. Dużo karmy, odkryto sekret. Dobra. Nic się nie dzieje. Okej, wchodzimy do domu. Hello. Dzień dobry. Jej, kasa. Tam są drzwi, ale nie wchodzę. Najpierw pozbieram trochę kasiorki. Wow! Poduszka się rusza, ale fajnie. Jest fizyka, jak widać. O, tutaj są szafeczki. Okej. Oh yeah. Coś jeszcze? Ej, co to jest? O, pancerz, ale fajnie. Nie wiedziałem, że mogę mieć pancerz. No dobra. Halo. Chodźmy tutaj. O, co? Ej, gdzie? Ostrzegam. Mam katanę i nie zawaham się jej użyć. Wow. Ty, nie ma nikogo. Wow! Okej. Co my tu mamy? Gościu, masz coś dla mnie? Nie? Nic a nic. O Boże. Okej. Tutaj wszystko wziąłem. Tak. Dobra, chodźmy tędy. Co to? Money! Yeah! Ej, on siedzi w jacuzzi! Won!
Go boom!
Jak śmiałeś siedzieć w jacuzzi? <laughs> Relaksował się, okej. O, zgubił nogę. Aż tutaj odleciała? Matko. Okej. Apteczka, ale nie potrzebuję. To teraz ja wejdę do jacuzzi. Siedzę tu z jakimś gościem. Ej! Ej! Sztywna impreza. Wychodzimy. Oh yeah. Ale czekaj. Nikt mnie nie atakuje.
Dobra, depo... A! O! Come on, come on, come on, come on. Au! Die. A!
Quick, pull my finger.
Drzwi się zamknęły, no nie. A! No, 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 no. Los. Los.
I don't know about you, but I'm having fun.
O, boń. O, boń. O cholera. O! A, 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 a. Yeah, boń. Leżeć. Ło, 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 ło. O jest, odciąłem mu nogę, super. O, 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 o. Boń, ale was tutaj. A, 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 a. O cholera. Du, du. Du, o, da, e, e, e. O! Oh yeah. What's that? Oh! Yeah! Yeah! Oh, oh, ah! O! Jeszcze coś? Plus, plus. Boing. Boing. Hop. Da, da. Który jeszcze? Tylko 3? No nie wierzę. Za taką sieczkę tylko 3. To ja nie wiem, co ja muszę robić, żeby dostać 5. Ło, TNT. Wolę tego nie ruszać. Czekajcie, jak było uzdrawianie? O, tutaj. Aha, nie potrzebuję. Okej. Kurczę, mogę użyć TNT, żeby ich zabić. Może wtedy byłoby 5. Ej, co tam jest? Okej. Uuu. Co tu się działo? Ktoś tu harakiri popełnił, czy co? Aha, widzę cię. Ła! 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 A! Jej! No nie, muszę. Co jest? Nie muszę, tu muszę 3 pieczęcie.
Locked.
Znajdź magiczne pieczęcie, aby otworzyć drzwi. Aż 3? Ohoho. Okej. To jedną widziałem.
I'd rather be kicking ass than solving a stupid puzzle.
No właśnie. Dobrze mówisz, Leo. Tak jest. Też wolę rozwałkę niż łamigłówki. Okej, tam widzę niebieskie.
To jedno mamy z głowy. Dobra. Teraz się... O, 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 o.
Shall we dance?
Come on. Boj! To nie zadziałało. A cholera. Oh my god, oh my god, oh my god, oh fucking shit. Okej, trzeba się zająć tymi ptakami. Bo to one najwięcej mi zabierają. A! Okej, jest jeden strącony. O fuck, au! No fuck! No gin! Gin! Okej. Udało się. Chyba tak. Dobra. A! Doń! Okej, kolejny. W! Ej! Czemu to nie zadziałało? Teraz! Okej. I ała. I ostatni. Uuu. Wszyscy? Jest. O, apteczunia, tak jest. Tylko dwa, okej, nie obchodzi mnie to. Ważne, że przeżyłem. Okej, tam mam apteczkę. Pewnie rozwalając drugi, pojawią się nowi. Czyż nie? Nie? Aha, jasne. Na co ja liczyłem? Fuck. Da, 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 da. God damn it. Da, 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 da. Fuck, dobra, katana, stara dobra katana. Luz, luz, luz. Come on, come on, come on. Bang. Boing, bang. Hopla. Bang. Oła. Shirokan. Łobada. Ła. O, dwóch naraz. Ja, ja, ja. Który jeszcze? O nie. Znowu ci. O. Hopla. Boing. Fuck. Fuck. Hopla. Doń. Da, da. Yeah. Hop. O. Jeszcze. Łup. Łup. Da, da. No giń, poczwaro.
Yeah! Okej, teraz jak mam dojść do tego trzeciego? O, trzy, ładnie. Czekajcie, muszę się zastanowić. Widziałem trzeci, ale on był... Chyba muszę się wrócić. No właśnie. A no właśnie. Też mi się tak wydaje. Więc... No właśnie, został tylko ten zielony, który był na zewnątrz. Halo? No właśnie, tam. Tam muszę jakoś dojść. I... Może tędy? Tak jest! Mogę tu wejść. I co tu się dzieje? Hello? Ej, to jest nieotwarte. Woohoo! Dobra, a tutaj amunicji nie potrzebuję. Dobra, aha, tutaj się wracam, bo tu już byłem. I jak mam tam zejść? Jest dobre pytanie. Może po prostu tędy. He? Czyżby? Chyba tak, tak jest! Oh yeah! Dobra, czuję, że zaraz będzie rozwałka, więc... Jazda! Come on, chodźcie. No. No come on. Właśnie, w samą porę. Boing.
Now look at you. Mama's little demons all grown up.
<laughs> Flu! Jeden załatwiony. O, cholera. A, jest okej, załatwiłem go. O, fuck. Boing. Yeah! Zostali tylko ci dwaj. Gin, poczwaro! Ah! O fuck. Ah! Boing, boing, boing. Okej, jeden zginął. Shurikeny nic mu nie zrobią. Ej! Jeszcze żyje! Tylko rękę mu odciąłem. O, świetnie. Gin!
A, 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 au. To wszystko? Yeah! Powiedz, że tylko dwa. O matko. Ja nie wiem, ja naprawdę nie wiem, co ja muszę zrobić, żeby mieć 5. Jeszcze nie przekroczyłem 4 nawet. Nie miałem 4. Ani razu. <laughs> Okej. Okay. Zaraz tu. I pieczęć była tu. Tak? Czy... Nie, nie, w następnym domu, okej. To było tam. La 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 la. Otwierać. Dzień dobry. Drzwi otwarte. Hurra, możemy wchodzić.
Is it me, or are you actually enjoying yourself?
A man has to take pride in what he does best.
Pewnie.
You really put the ass in mass murderer.
Yeah. Jestem skromny, o co ci chodzi? Dobra. Tędy, dobra. Dzień dobry, panie Budda. Czy mogę wziąć pana pieniądze? Tak? Mogę? Mogę? Mogę, mogę, mogę. Ej, Konfucjusz! Nie jesteś analfabetą. No. No nie jestem. No i? <laughs> No i... Okej, dobra, fajnie. Konfucjusz mnie oświecił. Okej, wszystko zebrałem. Tak, może mogę iść dalej. Coś tam widzę. Czy to jest potwór? Nie. Ej, ej, nie bzykać mi się tu. Rozumiemy się? No. Okej, sprawdzę jeszcze tutaj. Nie ma nic. Dobra. Wchodzimy do domu. Co to było? Wow. Co się tam dzieje? Ej. Bój! Bój!
I like my demons like I like my coffee, in puddles all over the ground.
Bój! Bój! <laughs> Okej, nie, tutaj już katana. A, a. Oho! O! Oho! 3,5! Jest dobrze. Nie wiem za co, ale jest okej.
Do końca nie obczajam tego systemu punktacji. Ej, coś tam jest. Czy mi się wydawało? Coś tam widzę. Ej, puścić mnie. Co to? A, Konfucjusz! Tego, kto bierze do serca porady z ciastek, czeka krucha przyszłość. He. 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 Naprawdę? Dobra. W takim razie... Co to jest? Co to? A, mogę wyciągać te strzały z nich, tak? Fajnie. Okej. Dobrze wiedzieć. Jej, mam kryształ. I co mogę zrobić sobie? Nie chcę osiągnięć. Punkty karmy. O, mam 2 punkty karmy. Regeneracja, umysł, szczęście, poruszanie się, zapas mocy, wiedza, pogromca demonów. Co to daje? Wygrana w walce często zależy od tego, czy wiesz, w które miejsce wymierzyć cios. Zadajesz... Ło, dawaj, pewnie! A to? Większym demonom. Dawaj. Chcę to, okej. Moce. Yeah. Ochrona, fala uderzeniowa. Zrobimy falę uderzeniową. Podawanie tej techniki pozwoli ogłuszać wrogów nawet na 5 sekund. Serio? A to? Ta defensywna technika wykorzystuje kij, aby uspokoić wrogów będących pod wpływem tygrysiego ryku. Dobra, chcę to. O, ale ma fajny tatuaż. Ja. Dobra, a broń? Katanka, oczywiście nie ma ulepszeń do katany. Rewolwer. Nie, nie, ja chcę do machine guna. Rewolwerowiec. Dzięki temu, że cechuje się niezwykłym odrzutem. To! Ho, ho! Prawy przycisk myszy. To będę miał dwie. Jasne. Naprawdę? Pokaż. Oh yeah! Dobra. Chcę to wypróbować. Pokażcie się. Ale bajer! Mam dwa machine guny. Juhu! O, poziom ukończony. Chciałem jeszcze pozabijać paru.
Otrzymano obrażenia, punkty za misję. O. A no 300 na 500, no. Nie jest źle. Okej, kontynuuj. Każda broń dysponuje alternatywnym trybem działania. A, to każda broń. To muszę wypróbować w rewolwerze i w kuszy. Co oni mają, co one mają. Dobra. Mamy jeszcze trochę czasu? Mamy. No, no, no. No. Jeszcze trochę. I pyk. Jazda. Rozdział 5. Kurierka. Będę kurierem? Pokaż mi rewolwer. A, pewnie trzeba odblokować. A, zapewne. Okej. Okay. Tam jest demon? Nie. Nic nie ma, okej. Okay. <gasps> Człowieki! Hurra! Nareszcie. To nie no, na was muszę katanę chyba, ej. Oho! Shit. Ciekawe, czy szybciej tracę wtedy amunicję. A! Nie! Shuriken! Dostał. Jeszcze raz. Au! Nioń. Nie, nie, tutaj trzeba ich zlikwidować. O, ej, spokojnie.
Hope your insurance covers loss of limbs and possibly head.
Mayday, mayday! Jej! Jeszcze żyje? Nie. Półtora, o matko. No właśnie, jak bronią palną walczę, to nie mam tylu gwiazdek, co przy walce kataną. Także wniosek jest prosty, walczymy tylko i wyłącznie kataną. Tak jest. Co my tu mamy? Skrzyneczka, tak jest. Pach, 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 kasa, kasa, kasa. Hej, chłopaki. O! Konfucjusz! Na pomoc! Uwięziono mnie w fabryce gier. E?
Okej. Mam iść do fabryki gier. Spoko, nie ma sprawy.
Dead people. Great. I needed a change of pace.
How far is the temple from here?
Just up this hill, third carnage on the left. You can't miss it.
Świetnie. Ej, nie mogę tu wejść. Tam jest kryształ. Czy to jest cmentarz? Jeżeli tutaj mi zaraz wyskoczą jakieś zombiaki, to naprawdę to będzie już przesada. Potrzebuję klucza. Fuck. Może jakiś umarlak będzie miał. W ogóle fajne mają cmentarze w tych Chinach, nie? Ty no nie no, jak Boga kocham, szkielety. Super! Żywe trupy, jeszcze tego brakowało. Coś tu mamy? Halo? Nie! To po cholerę ta droga. A, nie uciekaj! Fuck. A! Ej, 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 ej! A!
Now, grasshopper.
A! No to już nie ma takiej radości jak przy normalnych, gdzie jest ciało, kości, krew. Tutaj są tylko kości, to... Nie mam takiej radości i satysfakcji z ciachania. Niech ten rozdział z zombiakami się już skończy. Znaczy z trupami. Ze szkieletami. Nie lubię. Uuu, ile kasiorki. Coś tu mamy? Nie, nie mogę przejść, okej. W takim razie pójdę inną drogą, tędy. Halo, halo, nie ma tu nic. Uuu, coś tam jest. Co to? Pieniądze! Odkryto sekret. Jej! Super! Jest! Są formy cielesne. Ja, da, da, ja, ło. Zero! Chlus! Co? Co? A! Ej, ochronił się. Chlus! Ej! Bang! Ej, no! No! Nie mogłem go zabić. Dobra, tutaj <laughs> chodzę w kółko, okej. W takim razie wchodzimy tu.
Co nas czeka za drzwiami? O. Nic ciekawego. Kolejna porcja trupów. Kolejne rzeki krwi. Potwory do ciachania. Skrzynki. Pieniądze. Okej. Na tym będę mógł chyba zakończyć ten odcinek, bo to już powoli czas mi się kończy. Także stanę sobie tutaj, że jakbym zaczynał od początku, od wejścia przez drzwi. Także dzięki za dzisiaj, komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, jeżeli macie ochotę dalej mnie oglądać. I widzimy się w następnym odcinku. Na razie. O! Pierdzielaj! Gadamy, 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 gadamy. A, ła. O cholera! O. Coś mnie goni, coś mnie goni. Jezus Maria.